Jak ta ładowarka jest zbudowana, jak to działa. trzysta dwadzieścia pięć voltów jest. Przykładam, uwaga, nie w oczy. Także trzeba poczekać, żeby nas nic nie trzepło, tak jak mnie citeki mnie kąsały kiedyś. Bo MOSFETy typu N za-, załączają nam masę, a MOSFETy typu P załączają nam plusa. Tu jest A C jeden, A C dwa. dwa miliwolty, to jest, to jest tyle co nic. Ładowarka działa, bo tu są dwie przetwornice, nie? Tu mamy D sto dwa, więc to jest zwykła dioda, a tu jest Zener diode, czyli po prostu dioda Zenera po polsku. Czy ona jest po prostu przepalona na wylot i właśnie ona nam blokuje sterowanie tym MOSFETem. Strzela świeży topnik z lutowia. To jest średnica lutu. On ma na przykład pięć takich cienkich rurek z topnika i właśnie jak się je podgrzewa, one strzelają w przód. Jak akumulator. Po obciążeniu kondensatory też potrafią odbijać. Widzicie? jeden dwadzieścia, jeden coś i nawet do kilku voltów. Także można też sobie prostą diodę Zenera zbudować, jak się nie ma, za pomocą diod, albo doregulować. Masa to jest plus. Dobra, dajcie mi pomierzyć, się zastanowię, bo ten film już naprawdę będzie długi, zamotany, ale mam nadzieję, że dużo wiedzy w nim będzie. A, ale mi spadło na nogę.